Mmm, jak ja kocham świeże zioła. Zobaczcie, taka mięta dodana do deserów, nawet wrzucona do wody. Troszeczkę się ją rozciera, wrzuca do wody i od razu tę wodę aromatyzuje. To jest to. Bazylia idealna z pomidorami. Wszędzie tam, gdzie pomidor, tam też bazylia. Do tego tymianek. No tymianek rzeczywiście jest zwarty, mocny, on dłużej nam postoi. Tymianek nadaje się do królika, do drobiu, do na przykład świetny jest też z kozim serem. Kolendra to jest po prostu klasyk kuchni meksykańskiej, kuchni tajskiej. Oczywiście wiem, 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 są tacy, którzy kolendry nienawidzą. Ja akurat kolendrę kocham. Nie musicie używać kolendry. Może być zwykła nasza natka pietruszki, też jest wspaniała. No i oczywiście cudowny skarb polskiej kuchni, czyli lubczyk. Zobaczcie, tak wygląda świeży lubczyk. Lubczyk to jest roślina wieloletnia. Można ją wsadzić do gruntu i ona sobie tam będzie rosła i rosła i rosła wiele lat. Lubczyk, proszę Państwa, to jest pierwowzór naturalny przyprawy o nazwie, tak, tak, Maggi. Maggi to jest właśnie ten smak umami, smak lubczyku i w kuchni polskiej nigdy nie było Maggi. Nie było kostek rosołowych, nie było dosmaczaczy, nie było ziarenek mocy, tylko królował lubczyk, czyli ziele miłości. Podobno panny młode w dużych ilościach dawały przed nocą poślubną swoim ukochanym lubczyku, żeby ci byli, to wiadomo jacy tam sobie już dopowiecie, wiem, że dzieci nas oglądają. Niestety, powiem Wam szczerze, że do pewnego momentu z moimi ziołami, które wyglądają pięknie, pięknie pachną i pięknie umajają potrawy, dodajemy je w zasadzie na końcu albo na surowo, dlatego że tak naprawdę e, tych ziół takich sproszkowanych, suszonych używamy w trakcie gotowania. Te świeże zioła są bardzo dobre, ale dopiero na sam koniec. To jest trochę tak, jak idziemy do fryzjera i fryzjer najpierw wali, wali, wali nam te pianki i tak dalej, te wszystkie przyprawy, którymi nasze włosy doprawia. No i potem jak już wszystko jest prawie gotowe, to co robi? Robi tak zwany last touch i to są właśnie też dla kuchni te nasze zioła, gdzie tylko dodajemy ten świeży aromat, świeży smaczek, bo zupełnie inaczej na przykład smakuje świeża bazylia, a zupełnie inaczej smakuje hał, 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 hał. Bardzo przepraszam, ale niestety we wsi psy szczekają. Um, więc inaczej um, smakuje suszona bazylia, a inaczej smakuje bazylia świeża. Szczerze, ja nienawidzę suszonej bazylii, za to e, świeżą bazylię po prostu kocham. Niestety moje przygody z ziołami najczęściej kończyły się do tej pory tak.
Czyli przynosiłam coś ze sklepu, stawiałam to coś na parapecie, no i co się z tym działo? No i się działy właśnie takie rzeczy. I teraz tak, o ile to są liście laurowe, czy na przykład tak jak tutaj tymianek, no to jeszcze można to wykorzystać, można to zebrać do torebki, e, przetrzymać w jakiejś torebce takiej zamykanej szczelnie i zużyć e, w czasie gotowania do potraw. No gorzej, kiedy to jest kolendra, której w ogóle nie jesteśmy w stanie wysuszyć, albo bazylia, której też w zasadzie się nie suszy. Ale spotkałam pewnego człowieka. Ten człowiek jest młodym człowiekiem bardzo. Nazywa się Sebastian Kulis i prowadzi e, takiego bloga również na Facebooku, który się nazywa Roślinne Porady. Zaglądajcie tam, bo bardzo dużo od Sebastiana się dowiedziałam. Czego się dowiedziałam? Dowiedziałam się tego, że zioła najlepiej kupować od ogrodników. Zobaczcie, wtedy te doniczki są większe, tu jest więcej ziemi, korzenie mają więcej przestrzeni. A jeśli idziemy do supermarketu, to kupujemy te ziółka takie w takich tych malutkich plastikowych kubeczkach i niestety w tych kubeczkach jest za mało miejsca na korzenie i szybko nam te zioła wysychają i, i klapią. Więc jeśli chcemy, żeby te zioła nam dłużej postały, również na parapecie, również na balkonie, idziemy do sklepu ogrodniczego, ewentualnie polujemy w dobrych warzywniakach właśnie na takie duże, solidne, o tutaj też jest rozmaryn, mam też w takiej dosyć solidnej, pokaźnej doniczce. Tutaj nie ma zbyt wiele powietrza, jest bardzo dużo ziemi. No i teraz Sebastian mówi tak, jeśli przyniesiemy takie zioła do domu, to co powinniśmy zrobić? Proszę Państwa, zioła nie znoszą plastiku. Tak samo jak my ludzie nie lubimy plastiku i ten plastik nam szkodzi, jest go za dużo, tak samo nie lubią plastiku zioła. Dlaczego? Dlatego, że w takim plastikowym opakowaniu co się dzieje? Jak jest zimno, no to co się dzieje z korzeniami? To te korzenie wymarzają. Jak jest za gorąco, również na parapecie, w naszej kuchni, bo przecież słońce operuje, to co się dzieje? To te korzenie się parzą. Sebastian mówi, że należy zrobić następującą rzecz. Należy wrócić do zwykłych, tradycyjnych doniczek ceramicznych, takich doniczek, które znamy z czasów no, szkolnych. Po prostu w szkołach bardzo często jeszcze takie doniczki są. O, to jest właśnie doniczka ceramiczna, którą ja, ponieważ kupiłam ją i była absolutnie nówka sztuka, namoczyłam przez dwadzieścia cztery godziny w wodzie. Dlaczego taką ceramikę się moczy? Jeśli to jest stara doniczka, nie trzeba jej moczyć. Ale jeśli jest to doniczka nowa, to warto ją na dwadzieścia cztery godziny namoczyć w wodzie. Dlaczego? Dlatego, że ta doniczka będzie działała jak termos.
I jeśli przesadzimy tu do środka roślinę, to ona w momencie, kiedy będzie gorąco, będzie trzymała zimno w środku i odwrotnie, kiedy będzie zimno na zewnątrz, to będzie dawała ciepło roślinie. Takie doniczki oczywiście są w sklepach ogrodniczych, w tych wszystkich z wyposażeniem domu, wielkich supermarketach, ale również możemy je za bezcen kupić w internecie. Naprawdę po złotówkę, po dwa złote, bardzo ładne doniczki. Wie, wiem, że wiele osób ma też um, artystyczne zapędy, więc można je na tysiąc sposobów ozdobić. Co robimy z taką rośliną i z taką doniczką? Jeśli chcemy przesadzić roślinę, a musimy ją przesadzić, bo właśnie przez ten plastik ona zaczyna nam umierać po prostu, nie lubi tego, to pierwsze, co musimy zrobić, wyjąć i zobaczyć, że tutaj są, jest bardzo dużo korzeni. I te korzenie, jest ich zdecydowanie za dużo. I te korzenie będą powodowały, że ten system korzeniowy będzie pracował, ale cała roślina zamiast rosnąć do góry, rosnąć w liście, będzie się na tych korzeniach skupiała. Więc trochę trzeba przyluzować te korzenie. O, oj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ciebie nie chcę urwać. Przyluzować te korzenie po to, żeby zmniejszyć ten system korzeniowy, żeby ta roślina dostała kopa po prostu w górę. Kurczę, jak, ma, jak Maja w ogrodzie normalnie. Dobra. I teraz nasypujemy trochę dobrej ziemi. To jest po prostu ziemia uniwersalna. Dobrze, żeby ona była mokra. Sypiemy do środka. O, wkładamy roślinę. Zasypujemy ją ziemią ze wszystkich stron. Tak. Ja to zrobię trochę bałagan, ale to posprzątamy. Nie ma problemu, jesteśmy w ogrodzie. O. I ubijamy. To jest kluczowe, żeby taką roślinę ubić. Żeby tam nie było zbyt dużo powietrza i żeby woda mogła od góry nasiąkać. Tak? Proszę bardzo. Mamy taką roślinkę w zasadzie już gotową. Postawię ją tutaj. Ale innym pomysłem, jeśli nie mamy takich starych doniczek ceramicznych, inny pomysł to jest po prostu tak, emalia. Czyli z, takiej, z takiego kubka emaliowanego możemy zrobić też bardzo fajną doniczkę. To jest akurat emalia Silesia Rybnik. Ja ją bardzo lubię, bardzo ją polecam. Jeśli się zdarzy, że ona się w środku obije bardzo mocno, gdzie już widać ten czarny punkt w środku emalii, to znaczy, że ona jest nie do użycia. Ale dla rośliny? Czemu nie? Więc przesadzę tutaj do tej doniczki emaliowanej, przesadzę y, moją roślinkę. Co to może być? Może być tymianek. I znowu wyciągam gościa. I znowu jest tego tutaj w środku za dużo, więc część odciągam. Mocno podlany widzę.
Spróbuję sobie pomóc, to nie jest łatwe, czasem trzeba mieć sporo siły na pracę w ogrodzie. Przetnę ten system korzeniowy. No, wychodź, tymianku. Oczywiście my mówimy tutaj teraz o takim e, przesadzaniu roślin w warunkach parapetowo-balkonowo-domowych. Jeśli mamy ogródek, to spokojnie możemy zrobić to samo i włożyć bezpośrednio do gruntu i te rośliny będą nam jeszcze bardziej wdzięczne i będą jeszcze dłużej żywe. Dobra, zmniejszyłam trochę system korzeniowy. E, wezmę doniczkę, nasypię trochę ziemi. Aś tu nabrudziłam. Posprzątałam. Tak, ubiję. Włożę tymianek. Dołożę jeszcze ziemi. Mocno, żeby ta ziemia dostała się do środka. O, proszę. I to są rośliny w wersji parapetowo-balkonowo-domowej. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Zdjęłam rękawiczki, bo chcę Państwu coś pokazać, czego nauczył mnie Sebastian. To jest bazylia. To jest tymianek. Na pierwszy rzut oka widać, że bazylia ma cienkie liście, że te liście są dużo bardziej rozłożyste. Tymianek ma te liście bardziej zwarte. Troszeczkę on tak wygląda jak taki mini kaktus. Malutkie listeczki, grubsze. I teraz zróbmy test. Jeśli weźmiemy listek bazylii, chodź Maciek, bo to trzeba pokazać, i rozetrzemy, to on się bardzo szybko rozciera i puszcza sok. Jest taki bardzo delikatny, jest taki bardzo, od razu się uwalnia ten aromat i niewiele trzeba, żeby tę bazylię stłamsić, tak? Widać, że ona ma bardzo delikatne liście. Jeśli weźmiemy tymianek, jak weźmiemy tymianek, to trzeba trzeć i trzeć i trzeć i w zasadzie nie widać, żeby on jakikolwiek sok puścił, czyli jego liście są dużo bardziej twarde, są twardsze, są bardziej zwarte, są bardziej odporne. I teraz, po co ja to wszystko mówię? Po co rozcieram te liście? Otóż Sebastian Kulis mówi, że rośliny, które mają delikatne liście, które te liście są takie cieniutkie, podatne, właściwie wiatr zawieje i już w zasadzie one się prawie łamią, powinniśmy trzymać w takim lekkim cieniu albo w półcieniu. Bo jeśli słońce zacznie mocno operować na tę bazylię, to ona nam po prostu, krótko mówiąc, zdechnie, żebyśmy nie wiem jak ją podlewali. A rośliny, które są z kolei zwarte, mocne, mają bardzo dużo w sobie takiej e, twardości i to będzie na przykład tymianek, ale to też będzie rozmaryn. To te właśnie rośliny możemy trzymać w pełnym słońcu. To słońce im nie zaszkodzi, bo one po prostu są na tyle zwarte, na tyle twarde mają te listki, że słońce nie porazi nam tych roślin. Czyli podsumowując, bazylia, Mięta, lubczyk zdecydowanie, pietruszka taka karbowana, bym postawiła ją gdzieś po środku, prawda? W jakimś takim częściowo w słońcu, częściowo w cieniu. Kolendra zdecydowanie w półcieniu i na słońcu rozmaryn, na słońcu tymianek i na słońcu również lawenda. Tak bym to ustawiła. Podsumowując, zioła w doniczkach nie lubią plastiku, tak samo jak my ludzie. Więc jeśli przynosimy je do domu, żeby długo się nimi cieszyć, co robimy? Przesadzamy je natychmiast do doniczki ceramicznej, wcześniej usuwając mniej więcej połowę korzeni, żeby roślina rosła do góry, a nie zajmowała się korzeniami, albo do takiej doniczki emaliowanej. Te doniczki działają jak termos, czyli chronią roślinę wtedy, kiedy jest za ciepło przed spaleniem korzeni i odwrotnie, jeśli jest za zimno, wtedy ją grzeją. Te rośliny, które mają twarde liście, rozmaryn, tymianek, trzymamy w pełnym słońcu. Te, które mają liście delikatne, na przykład lubczyk, na przykład bazylia, te z kolei lubią cień lub półcień. Podlewamy oczywiście, możemy podlewać te bardziej wrażliwe rośliny codziennie, te mniej wrażliwe co drugi dzień. To była Eko Bosacka w ogrodzie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie świeże zioła kupujcie.